Nareszcie nadszedł ten dzień. Zniszczę was i spalę tą całą waszą stajnię. Chciałabyś. Gotowi? Walczcie! Mamusiu! Mija, uciekaj! Mamo! Och, no proszę, córeczka Selen. Odejdź! <laughs> Małe dziecko będzie mi rozkazywać, doprawdy? Zobaczymy, na ile jesteś taka silna. Precz od mojej córki. Ach, <laughs> widzę, że jesteś silniejsza, Selen, od tamtego poru. Cóż, załatwię ciebie jak i twoją matkę. Ach. Penelopa, obiecaj, że się zajmiesz Miją i nie pozwól, żeby coś jej się stało. Mamusiu, będę za tobą tęsknić. Zaraz co? Selen, co ty robisz? Ua!